Intranet? Co to?
Intranet to nie internet z literówką. Intranet jest platformą służącą do wewnętrznej komunikacji między działami, zespołami czy między przełożonym a podwładnymi.
Ale po co to komu, skoro mamy maile, internet czy służbowe telefony? Po co kolejne narzędzie do komunikacji, skoro mamy tak duży wybór?
Wydawać by się mogło, że intranet jest przydatny jedynie w wielkich korporacjach, ale równie dobrze sprawdza się też w małych firmach. Ułatwia na przykład przepływ informacji między działami, upraszcza procedury ustalania urlopów czy naliczania premii.
Aha.
Sposób przekazywania danych jest jasny i obowiązuje każdego. Dzięki temu minimalizuje się zagrożenie dezinformacją.
No i nikt nie powie, że nie przyszedł na spotkanie, bo informacja nie dotarła albo że ktoś przekazał złą godzinę.
Tak, co więcej, intranet pozwala na tworzenie podgrup tematycznych i dzielenie się informacjami tylko z zainteresowanymi pracownikami. Jest też wygodnym sposobem obwieszczania decyzji podejmowanych przez zarząd.
Masz rację, to dość wygodne rozwiązanie.
To nie koniec funkcji intranetu. Na platformie można też umieszczać dane na temat kursów, szkoleń czy spotkań integracyjnych, no i gromadzić dokumenty.
No okej, ale czy pracownik, który przez całą swoją karierę zdążył się przyzwyczaić do innego rozwiązania, nie poczuje się przytłoczony możliwościami intranetu? Co jeśli ktoś niechętnie nastawił się do zmian albo lubi dostać maila z informacją o spotkaniu, z szefem umówić się telefonicznie, a po wniosek urlopowy intuicyjnie kieruje się do sekretariatu?
Może się tak zdarzyć i na pewno nie w każdej firmie pracownicy z entuzjazmem podejdą do decyzji o wprowadzeniu intranetu. Co więcej, założenie wspólnej sieci szef powinien dokładnie przemyśleć, biorąc pod uwagę potrzeby firmy i możliwości pracowników. Powinien zastanowić się, czy takie rozwiązanie się przyda i faktycznie ułatwi zadania, a nie będzie dodatkowym obowiązkiem.
Fakt, ale trzeba przyznać, że intranet stosunkowo niskim kosztem oszczędza czas, a tym samym firmowe pieniądze. Usprawnienie komunikacji czy procesów decyzyjnych i obiegu dokumentów zawsze jest korzystne.
A więcej na temat intranetu znajdziesz w naszym artykule, do którego link znajduje się w opisie.